Siemaneczko, z tej strony Kuzonek, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia dwa na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam kolejny sposób, dzięki któremu będziecie mogli w prosty sposób zarobić sobie wiele, wiele coinsów. Nieważne, czy macie mały czy duży budżet, będziecie w stanie zarobić naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Na sam początek zostawcie lajka, zostawcie suba, ponieważ cały czas tylko trzynaście procent z was subskrybuje mój kanał, dla was to tylko dwa kliknięcia, a mi naprawdę wspomogą bardzo, bardzo dużo. No i oczywiście w opisie tego filmu macie zaproszenie do Discorda. Na Discordzie na przykład możecie zakupić rangę FIFA, dzięki której dostaniecie do wiele metod na handel i na inwestycje, których nie publikuję na YouTubie i ja sam pomogę wam zarobić. Ta ranga jest teraz już bardzo przeceniona, ponieważ do końca FIFA zostało mało ca-, mało czasu, miejsca są ograniczone, zostały cztery miejsca, więc wbijajcie, jeżeli chcecie, a ja teraz zapraszam was do materiału. Na sam początek umówmy się, że jak dobijecie sto dwadzieścia lajków, to za dwa dni wlatuje kolejny odcinek z jakimś tam sposobem. Dzisiejszy będzie troszeczkę podobny do tego, którego dodałem ostatnio, ponieważ ostatnio skupialiśmy się na kartach srebrnych, a dzisiaj będziemy się skupiać na kartach brązowych. Ten sposób jest oczywiście przeze mnie już przetestowany. Ja pod koniec filmu powiem wam, ile z niego zarobiłem, więc ustawiacie sobie poziom tutaj kart brązowy i wchodzicie sobie w style gry, tak jak to było ostatnio. Ustawiacie sobie jeden z tych wszystkich najdroższych styli gry, czyli na przykład zaczniemy sobie od stylu gry cień. No i na sam początek warto powiedzieć, że ja gram na komputerze, więc tych kart na rynku jest bardzo mało, ale dla osób, które grają na Xboxie czy to na PlayStation, tych kart będzie dużo więcej, przez to ten sposób nawet będzie wychodził jeszcze lepiej niż osobom, które grają na pececie. Jednak ja to ro-, gram na pececie i wychodzi mi to bardzo dobrze. Jak widzicie, aktualnie jak to nagrywam jest pierwsza w nocy i na rynku są tylko trzy takie karty, ponieważ w nocy jest zawsze mniej licytacji. Jak w dzień sobie to robiłem, to było coś koło dwóch stron takich kart, więc wybór był większy. No i tutaj, jak sami pewnie wiecie lub nie, zaraz wam to wszystko pokażę. Jeżeli sobie wejdziecie w tutaj karty jednorazowe, weźmiecie sobie styl gry cień, no to taki cień kosztuje coś w okolicach dwóch tysięcy w zależności od godziny i od dnia, że tak powiem. Aktualnie za cień trzeba zapłacić aż dwa tysiące, no sto, dwa tysiące siedemset coinsów. No a tutaj, jak widzieliście sami przed chwilą, mieliście brązowe karty już poniżej nawet trzech tysięcy. Więc wyszukujecie sobie jeszcze raz, no i wszystkie karty, które tak naprawdę chodzą poniżej tysiąca pięciuset czy poniżej tysiąca sześciuset, warto sobie kupić i potem wystawić. A dlatego warto jest takie karty kupować, ponieważ bardzo często teraz w zadaniach pojawiają się jakieś przeróżne wyzwania, w których musicie używać brązowych kart. No i na przykład jeżeli zagracie sobie tam kilka meczy, strzelicie kilka bramek, to dostajecie w zamian jakąś bardzo fajną kartę. Tutaj gdzieś w zadaniach jest to wyzwanie, jednak nie chce mi się go szukać, bo nie mogę znaleźć właśnie coś, ale zawsze wiem, jestem tego przekonany, ponieważ sam to ostatnio sprawdzałem, że raz na jakiś czas wychodzi jakieś wyzwanie, w którym to właśnie musicie używać jedenastu brązowych kart, no i właśnie wtedy te karty drożeją, to właśnie wtedy te karty warto flipować, warto nimi jakby warto ich szukać i tak dalej, ponieważ wtedy jest największy zysk. Jednak wróćmy do tego, co mówiłem. Jak widzicie, tutaj mam jakiegoś zawodnika za osiemset coinsów, bez problemu sobie go kupię. Oczywiście mógł-, mógłbym je zalicytować, ponieważ wtedy wyszłoby mi to jeszcze taniej, ale no na potrzeby materiału sobie te karty zalicytuję. No i tutaj kupiłem dwie karty za tysiąc monet, wystawiam sobie oczywiście je za trzy i pół tysiąca, ponieważ za tyle te karty schodziły. Oczywiście nie schodziły mi one jakoś bardzo, bardzo szybko, jednak no wystawiłem je, pamiętam, wtedy raz na dwanaście godzin i potem drugi raz na dwanaście godzin i one zeszły, więc próbujcie. No i tak jak mówię, zależy to tak naprawdę od dnia, bo czasami tych kart schodzi więcej, czasami mniej.
No i ja to robiłem na trzech, na trzech stylach gry, tak jak to było ostatnio. Najpierw robiłem to na cieniu, potem przesunąłem się tutaj na myśliwego, gdzie tych kart jest już delikatnie więcej. No to jak mówiłem, jest pierwsza w nocy, więc tych kart jest mało. Jak widzicie, tutaj tylko jeden zawodnik jest poniżej tysiąca monet, więc tylko jednego sobie kupię. Jest tutaj też zawodnik z Premier League, więc takie karty też warto kupować, ponieważ im lepsza narodowość, im lepsza liga danego zawodnika, tym więcej on chodzi, ponieważ łatwiej jest go połączyć. Tutaj fa- fajny skrzydłowy się trafił z ligi angielskiej, więc jak najbardziej warto sobie go kupić. No i jeżeli nawet weźmiecie sobie porównaj cenę i sami widzicie, że taki zawodnik bez stylu gry chodzi po dwa tysiące trzysta, no to z takim myśliwym myślę, że na spokojnie za trzy i pół koła możecie go wystawić. No a tą drugą kartę, którą sobie kupiłem, no to na spokojnie za dwa tysiące sobie, sobie wystawię, ponieważ wtedy mam pewność, że ona zejdzie. No i tak jak ja wystawiałem przed chwilą na godzinę, na potrzeby materiału, bo chciałem zobaczyć, ile w godzinę tych kart zejdzie, tak wy możecie sobie wystawiać na przykład na jeden dzień, ponieważ wtedy nie musicie często logować się do gry, no i po prostu ta karta cały dzień będzie na rynku i prędzej czy później ktoś ją sobie zakupi. Oczywiście, tak jak mówiłem, oprócz tego, że kupujecie na kup teraz, warto sobie zlicytować, ponieważ tak jak na przykład tutaj za trzy tysiące moglibyście wylicytować, a max, a kup teraz jest aż za sześć tysięcy, więc nie warto. No i jak zostały tutaj dwie różne karty jeszcze za pięć tysięcy i za dwa i pół koła, to sobie je odpuszczę, ponieważ wiem, że jest to wysoka cena. Jeżeli chodzi o myśliwego, to tak do tysiąca pięciuset kupowałem, ponieważ sam myśliwy na rynku właśnie tyle kosztuje. No i również robiłem sobie to na kotwicy, ponieważ żeby wam to teraz pokazać, to taka właśnie tutaj kotwica chodzi aktualnie na rynku, już sobie sprawdzamy na szybko, tutaj zjeżdżamy, jest kotwica. Kotwica jakoś bardzo swojej ceny nie trzyma, jednak zawsze to tam tysiąc monet będzie, aktualnie nawet więcej, jak widzicie, nie jest, jestem szczerze mówiąc w szoku, bo kotwica chodzi na rynku aktualnie po cztery tysiące sześćset, wydawało mi się, że będzie to dużo, dużo mniej, nie wiem czemu tak myślałem, ale okej, cztery tysiące sześćset kotwica, bardzo, bardzo fajnie, więc brązowe karty z kotwicą tym bardziej możecie wyżej kupować. Ostatnio kotwica kosztowała dużo mniej, jestem w szoku naprawdę. No i jak widzicie, są tylko dwie karty, jest to ten sam zawodnik z kotwicą, więc nie warto go kupić. Ja sobie tutaj go zalicytuję za trzy i pół koła, ponieważ jeżeli sama kotwica kosztuje cztery tysiące, no to taki zawodnik, który kosztuje mniej niż dany styl gry, to zawsze będzie zysk. Ja najbardziej polecam robić ten sposób w godzinach takich, gdzie największy zysk, gdzie największy ruch jest na rynku, czyli mam tutaj na myśli jakieś godziny południowe, popołudniowe, wieczorne może, czyli na przykład taka godzina piętnasta, na przykład dwudziesta, ponieważ to właśnie wtedy najwięcej osób gra w FIFA, najwięcej jest licytacji, no i najłatwiej będzie wam dorwać kartę. Jak na przykład teraz ja jestem w nocy, no to nie polecam, bo jak widzicie jest mały wybór na rynku, no i ciężko cokolwiek znaleźć, więc no tak jak mówię, i starajcie sobie często filtrować ten rynek, ponieważ często pojawiają się jakieś fajne okazje, no i warto sobie po prostu tak robić, ponieważ na jednej karcie czasami nawet pięć tysięcy zysku jest, ponieważ jeżeli kotwica podchodzi po, po, pod pięć tysięcy na licytacji, no to nawet możecie dorwać jakąś kartę za sześćset monet, załóżmy, no i sprzedajecie ją za pięć tysięcy, no i pięć tysięcy na jednej karcie jest. Jeżeli chodzi o inne style gry, to już tak bardzo tego nie polecam, ponieważ no inne style gry aż tyle nie kosztują, jednak ostatnio dodałem film, w którym pokazałem, które tutaj właśnie style gry są najdroższe, na których warto najbardziej zarabiać, więc jeżeli ktoś widział tamten film, to po prostu będzie wiedział, o jakich stylach gry mówię, więc jeżeli chodzi o karty brązowe, to również te inne style gry możecie sobie ich szukać.
Ponieważ bardzo często pojawiają się jakieś perełki z na przykład tych top pięciu lig, ponieważ jeżeli jest karta z jakiejś top pięciu lig, no to zawsze ona będzie droższa, tak jak na przykład tutaj napastnik z Borussii, jak widzicie, zwykła karta bez stylu gry pięć tysięcy, no a jeżeli miałby styl gry, no to byłby wart jeszcze, jeszcze więcej, więc tak jak mówię, im lepsza narodowość, im lepsza liga, to tym więcej jesteście w stanie zarobić, więc takich perełek starajcie się szukać. No i nie denerwujcie się, jeżeli ten sposób wam nie wyjdzie, ponieważ prawdopodobnie ten film obejrzy dwa lub trzy tysiące osób, czyli standardowo tyle ogląda moje filmy, więc ciężko wam będzie robić ten sposób przez pierwsze kilka dni po publi-, po publikacji tego materiału, więc odpuśćcie sobie na przykład na kilka dni, jeżeli wam nie będzie wychodziło. I dopiero za na przykład tydzień wróćcie do tego filmu i wtedy na spokojnie będziecie sobie mogli zarabiać, ponieważ większość ludzi już o tym zapomni, większość ludzi odpuści. No i ja zawsze też tak robię, że dodaję jakiś film, to nie robię tego sposobu i dopiero za tydzień czy nawet półtorej tygodnia sobie do niego wracam, no i na spokojnie wtedy już mi nikt nie przeszkadza i sobie mo- mogę zarabiać ile tylko chcę. No i tak jak już mówiłem na początku materiału, nieważne czy macie mały budżet, czyli na przykład dziesięć dwadzieścia tysięcy, czy macie na przykład dziesięć milionów, że tak powiem, no już wiecie, o co chodzi, no to i tak jesteście w stanie zarobić, bo wasz budżet zależy tylko i wyłącznie od tego, ile kart na raz jesteście w stanie kupić, a że na przykład na P C tych kart nie ma dużo, no to budżet duży nie jest potrzebny. No i te karty bardzo szybko się sprzedają, ponieważ no ja tak jak mówię, wystawiłem na jeden dzień łącznie, no i wszystkie karty mi zeszły, jednak jeżeli wam by jakaś karta nie schodziła, to po prostu zmieniajcie jego cenę, sprawdzajcie na bieżąco, ile właśnie te karty kosztują nadal z, z tymi stylami gry, żebyście po prostu też nie wystawiali w zawyżonej cenie, ponieważ wtedy wam karta nie będzie schodziła. Bardzo często łatwo jest zarobić również na tym, że jeżeli wybieracie sobie kartę brązową i dajecie mu jakiś styl gry typowy dla napastnika, czyli oprócz myśliwego na przykład kończący lub snajper i taka brązowa karta jest na rynku, aktualnie nie ma, no to też warto, warto na niej zarabiać, ponieważ no wtedy też jest dużo warta. Czy na przykład jeżeli wzięlibyście sobie jakiegoś obrońcę, znaleźli z jakimś stylem gry dla obrońcy, to też warto taką kartę sobie tam zobaczyć, czy, czy może warto ją kupić, ponieważ takie okazje często się trafiają, często po prostu takie karty coś tam kosztują, jednak nie ma ich dużo na rynku, jak widzicie tutaj jest jakiś Hiszpan z Premier League, więc musicie sobie po prostu na bieżąco sprawdzać, ile on kosztuje. No i ja jeżeli na przykład widzę, że bez stylu gry chodzi on po dwa tysiące, a tutaj ze stylem gry jest tylko za tysiąc czterysta, to ja sobie go kupię i potem jak za dwa dni aż zejdzie ta licytacja, no to za około dwa tysiące sobie go sprzedam, czy za nawet dwa i pół, ponieważ jeżeli ktoś miałby kupić taką kartę do jakiegoś tam wyzwania, czy do jakiegoś tam challenge'u, no to częściej jakby kupi kartę ze stylem gry niż jego bez, niż bez tego stylu gry, ponieważ jeżeli karta ma styl gry, no to wiadomo, że jest delikatnie lepsza. Powiem wam, że coraz mniej tych naprawdę sposobów na zarobek jest w grze, jednak są jeszcze takie, których nie chciałbym poruszać, ponieważ są one tylko dla osób, które mają rangę FIFA. Jednak jeżeli zostawicie sto dwadzieścia lajków, tak jak mówiłem na początku tego materiału, to jakiś sposób jeszcze za dwa dni dla was wrzucę, jakiś sposób, którym naprawdę będziecie sporo w stanie zarobić, ponieważ takie sposoby bez sensu, no to nie będę ich dodawał. Więc ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie tego suba, żeby więcej osób mnie subskrybowało, ponieważ jeżeli przybywają mi suby, to jestem mega szczęśliwy i dodaje mi to motywacji do pracy. A ja życzę wam miłego dnia i do zobaczenia za dwa dni. Siemano!